Siemanko, widzowie, z tej strony Borys. Gra z nami Seba najlepszy i no Olek.
Chyba najlepiej.
Hej widzowie.
On nie gra na razie w Brawla, ale jest z nami.
Ej, sposób na zdenerwowanie. Y, sposób Olka na zdenerwowanie kogoś.
Dobra, dawaj.
Jak dupa. Wszyscy na ciebie mówią autoralni, to jest moja siostra.
Dawaj, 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 graj. To ty idź tam, a ja tu.
Dobra, ja już mam pierwszego kluba.
Ja też.
Już za chwilę mam drugiego.
Ja też.
Mam drugiego. Trzeciego.
Proszę. To ja. O nie, zginę, sorry. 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 Co? Co? Co ja zrobiłem? Co?
Yeah!
Skąd?
Zabiłem dwóch! Zabiłem dwóch! Zabiłem dwóch!
Jak? Przecież on mnie zabił przecież. Przecież on mnie zabił. To było nie mnie. No kolejnego zabiłem. To się nie dzieje. Co się dzieje na tym odcinku?
Ło, co ja zrobiłem?
Jeszcze hiperę miałem. Ja byłem najlepszy z tej gry.
Najwięcej eliminacji miałeś.
Ile?
Sześć.
Ja! Czyli trzy drużyny zabiłem. Tak, trzy drużyny.
W końcu! W końcu!
trzysta pięćdziesiąt kredytów. Wiedziałem, że na Jack.
Zeki! Mamy Zeki, widzowie! Następny zadymiarz.
Kolejny, patrzcie. Nie ma zadymiarza.
Wiszą.
Czekajcie.
Kogo mam wybrać? Bloka! Blok! Blok! Blok!
Blok.
Blok! O wiele bloków.
I jest zadymiarz.
Blok. Ja jestem hardcorem na bloku, prawda?
No. W końcu go będziesz miał zaraz.
Sposób na epika.
Oby kredyty.
Sposób na epika. Drugi, drugi raz z rzędu.
Kolejny epik.
Na epika. O!
Mityk!
Mityk, mityk, bala, mityk, mityk, mityk. A ty co? A ty co? A ty co? No, no.
Dobra, co będzie?
Co będzie? Raz, dwa, trzy. I co? I słaba.
Emotka!
No i wiedziałem, słaba.
Dobrze.
Dobra, graj, graj. Ja cię.
Dla mnie Zeki, ja jestem hardcorem na... Ja jestem bardzo rzadki, rzadki. Jestem hardcorem na blok.
Ja też, bardzo rzadko.
I
A ja jestem na Dynamike.
Diamond.
Daj mu
Ale co ja odwaliłem przed chwilą?
No.
Ja takie coś, tu, tu, kręcę się w kółko, omijam bomby, ten daje gadżet, przychodzi jego kolega, pam, zabiłem ją ultem, potem tam typ, używam gadżetu, przypadkowo gadżetem zabiłem. Co to było, widzowie?
Ja nie wiem, co tutaj się dzieje, bo my wygrywamy bez ultów.
No. No dobra, może wtedy też użyłem ulta. Ale jestem takim hardcorem.
Chyba. Tak.
Wtedy też używasz ulta.
Nie, ja w ogóle nie używałem ulta.
No.
Ja tylko na epika.
Dawaj! Dobrze.
O Boże, Squeak jest.
Dawaj go! Nesquika!
Dobra, zabity Squeak. Dawaj tam na Ems. Tam jest Ems.
Dobra. Nie, Frank, Frank! Frankfurt! Pomóż!
Poczekaj!
Pomóż! Pomóż!
O nie, zginąłem!
Zabiłem Frankfurta. A trzecie miejsce.
Dobra, dobra, wszystko okej, wszystko okej. My jesteśmy pakusami.
Ale mam dalej drugi ogień. Pasę zwycięstw. Dawaj, muszę mieć stardropa mitycznego. Zrobię tak, cyk.
Ja ci to zrobię, ja ci to zrobię, ja ci to zrobię.
Dobra. Dawaj, graj. Musimy to wygrać.
Albo gębę musisz mieć.
Aleluja.
Aleluja.
On jest najsłabszy stąd w lolu. Tak, no.
Dobra, dawaj, graj. Widziałeś tego dzidziusia tutaj? O nie, Edek. I Dynamike. Przegrana.
Spoko, dam, dajmy Nike.
No, mają słabszego Dynamike'a niż ja.
Ten dajmy Nike jest najlepszy. Kogo ma to? Edgara, papa, Edgar, papa.
Edgar, Edgar. Klasyka tam. Dajesz go, masz go, masz.
Co? Mówiłem, że przegrana. Pa, pa, pa.
I to na starcie.
Dawaj. Musimy to wygrać. Proszę, Panie Boże.
Aleluja. Aleluja.
Aleluja.
Aleluja.
Aleluja. Dobra, dawaj. Nie, Kit. Kolejny dobry.
Kita i to jest, jest prawie koło nas.
Kito. Mamy Kito.
Ja, mi, ja mam lepsze konto od Borysa. Naprawdę. Mam pięćdziesiąt siedem chyba.
Zadymiarzu.
No. Ej, ja mam...
Ale to na innym koncie, widzowie.
W końcu mam... Wie, wiesz co ja mam w końcu? W końcu... O Boże. Mam Frankfurta.
O Boże! Co tu się dzieje, Frankfurt?
Frankfurt. Ej, Frankfurt może mnie zabić w sekundę.
E, patrz, Jackie do mnie podchodzi, ja daję obok mnie bombę i ona ucieka. Wystraszyła się.
Ja chcę zrobić wtedy.
Ej, pomóż! Frankfurt!
No i...
Frankfurt! Ultem mnie zabił.
Dobra, po siebie.
A to ty pierwszy zginąłeś.
No po... Ja miałem Ems!
Widzowie, mówię wam. Widzowie, mówię wam, to wygramy. Wygramy to.
Nie. Aleluja. Aleluja.
Aleluja.
Aleluja.
Aleluja.
Aleluja.
Aleluja. Jest Dembele. Jaki słaby.
Dembele! Dembele, papa, Dembele!
Ej, dobra, bo oni Emz mają.
I dawaj tutaj, dawaj tutaj. Albo dobra.
Patrz. Frankfurt! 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 Siema, Eniu!
Ej, Dembele! Dembela!
Dembelka! No nie! No nie! No please! Dobrze, nie użył ulta, więc się nie uleczy. O, ma pięć cubesów.
Jesteś?
Pięć. Zabity!
Kul! Nie.
Patrz, on siedział w krzakach, a ja go zabiłem.
Zabij sen, zabij sen! Jest! Ej, tam masz jednego parę pająku chyba.
Frankfurt.
Za trzy, dwa, jeden, odwracam się. Ten.
Dobra, widzowie, co to było? Jestem taki dobry dynamajem. Tylko gdzie oni są? A!
Bo.
Serio? Ten słabiak.
Kurde. Musi teraz, bo to mocny skin jest.
Wiem. I to jeszcze sześć cubów.
O.
No, wygram to.
Może. Ja już odwracam się.
A.
Okej.
Ja nawet nie wiedziałem, że on tam jest.
Okay. Dobrze się bawiłeś? Dobrze.
Dobra, dawaj. Dwa i dwa.
Tatis. Tatis.
Jakiego on ma farta?
Ja jestem Sigma Blow.
Legnał. Nie no.
Idę cię. I masz drugiego. O, drugi. Fajnie. Legendary!
Dobra, dawaj, dawaj. Kolejny tryhard.
Ja mam następny saldrobi. Zobacz, jak nie będzie epika w następnym to ja...
To będzie mityk. Jak nie będzie mityka, to będzie legenda!
Jak nie będzie legendy, to będzie rzadki.
Nie, jak nie będzie rzadkiego, to będą cztery legendy!
Kurwa! Ale u mnie!
No.
On się cieszy.
No bo mi prześlesz legendę. Tak się nie da.
Mam bajek Kuba i uciekam!
Pomóż!
Mam bajek!
Karyl! Karyl zabity! Na hita prawie. O nie, zginę. Nowy zadymiarz.
Frankfurt mnie gonił, Frankfurt!
A mnie nowy zadymiarz zaraz zabije. O, zabiłem go. Ultem. Nie! Uderzyłem nowego zadymiarza ultem i zostało mu dwadzieścia H P. Zawsze tak mam. Że uderzam kogoś ultem i mu kawałek H P zabiera. Że zostaje mu tylko. Nie!
Co tu się...
Ale dużo osób zabiłem.
Dobra, poczekaj.
Dla ciebie są białe, dla mamy. Olek! A czekajcie widzowie. Na chwilę może zaraz zastopuję.
Lody!
Czekajcie widzowie.